Kartki. Hej. Ja powiem tobie siema, zanim na do widzenia mi pokażesz kilka swoich nowych kłamstw. Nie musisz mnie doceniać, bo niewiele to zmienia. Zawsze mówili przecież, że nie mamy szans. I choć mnie boli serce, to zanim to odkręcę, minie jakiś pojebany czas. Chodź się napijemy i wymażymy sceny, w których żadne z nas nie chciało grać.
Zanim powiem ci siema, ty na do widzenia mi pokażesz kilka swoich nowych kłamstw. Nie musisz mnie doceniać, bo niewiele to zmienia. Zawsze mówili przecież, że nie mamy szans. I choć mnie boli serce, to zanim to odkręcę, minie jakiś pojebany czas. Chodź się napijemy i wymażemy sceny, których żadny z nas nie chciało grać. Ej, chodź się napijemy i wymażymy sceny, w których żadne z nas nie chciało grać. Potem im powiemy, że lubimy afery, najebać i się naćpać, zresztą powiedz sam. Chodź się zapomnimy, jak ludzie co bez siły padli gdzieś po drodze, daj mi tylko znak. Nigdy nie wrócimy, a niebo to nie limit. A kiedy stracę wszystko, to nie byłem ja. Ej, coś poszło chyba nie tak. Nikt z nas nie chciał dorosnąć. Ty weź zobacz już ile lat, a w końcu jakoś to poszło. Każdy kręci wspomnienia z waksów na GoPro, wspomnienia z saksów na GoPro, chłopaki pozdro. Snuć marzenia latami to było prosto. Grzywa na oczach, na klacie, koszulka prosto. Pijany stary na chacie, bywało ostro. Jak chciał podnieść rękę na mamę, to stałem mocno. Z góry napierdalało wódą, że kosmos. Chłop z gitarą, zanim ją oddał, to mnie przerosło. Minione lata to koszmar, nawet nie podchodź do wystudiowanych uśmiechów. Jeden, siedem, dwa. Pomogło. Słodki dym i gorzkie noce to ja. Zanim powiem ci siema, ty na do widzenia mi pokażesz kilka swoich nowych kłamstw. Chodź się napijemy i wymażemy sceny, których żadny z nas nie chciał grać. Zanim powiem ci siema, ty na do widzenia mi pokażesz kilka swoich nowych kłamstw. Chodź się napijemy i wymażemy sceny, których żadny z nas nie chciał grać. Chodź się napijemy i wymażemy sceny, których żadny z nas nie chciał grać. Chodź się napijemy i wymażemy sceny, których żadny z nas nie chciał grać. Żadny z nas nie chciał grać. Żadny z nas nie chciał grać. Ej, chodź się napijemy i wymażemy sceny, w których żadne z nas nie chciało grać. Potem im powiemy, że lubimy afery, najebać i się naćpać, zresztą powiedz sam. Chodź się zapomnimy, jak ludzie co bez siły padli gdzieś po drodze, daj mi tylko znak. Nigdy nie wrócimy, a niebo to nie limit. A kiedy stracę wszystko, to nie byłem ja. Żadny z nas nie chciał grać. To nie byłem ja. Zanim powiem ci siema, ty na do widzenia mi pokażesz kilka swoich nowych kłamstw. Chodź się napijemy i wymarzymy sceny, w których żadne z nas nie chciało grać. Zanim powiem ci siema, ty na do widzenia mi pokażesz kilka swoich nowych kłamstw. Chodź się napijemy i wymarzymy sceny, w których żadne z nas nie chciało grać. Zanim powiem ci siema, ty na do widzenia mi Pokażesz kilka swoich nowych kłamstw. Chodź się napijemy i wymarzymy sceny, w których każde z nas chciałoby grać. W których każde z nas chciałoby grać. W których każde z nas chciałoby grać. Każde z nas chciałoby grać.